Dzień dobry. Co podać?
Nie wiem. A co jest? Bo ja nie wiem.
Em, jest tak. Y, woda bez kitu. Bez kitu?
No tak, a co, głuchy? No taka jakby woda, nie? No dobra. Jest jeszcze pianka do bicia. No tak, do bicia.
Do bicia?
Ym, taka, no jakby taka, nie? Ym, jeszcze jest Big Hit.
Big hit. Patrzę na te ceny, to tu nic nie jest hit.
No to taka się. Tylko uwaga, bo trochę zjadłem, no to wiesz.
A,
Robota tutaj to też mnie wymęcza. No, no, no i szyszki.
szyszki? A co my jakimiś harcerzami jesteśmy, czy co?
No nie wiem, to no, takie szyszki, nie? No, takie szyszki.
To poproszę wszystko. No, wszystko.
Wszystko? No dobra. Ym, to masz tutaj to. Masz jeszcze to. Masz jeszcze to. I masz tą piankę. No, masz. No, masz. A no tak, jeszcze szyszki. Zapomniałam, bo sobie odłożyłam, bo myślałam, że ja to będę jeść. No i masz jeszcze wodę. Wszystko dycha.
Co?
No tak drogo, bo tak drogo.
Dycha?
Tyle kupiłeś, no to tak drogo, nie? <laughs> Nie dziw się. Dobra, pa.